Dobra, Maciek. Powiedz, czy wierzysz w to, że Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy?
Umarł za moje grzechy.
Czy wierzysz w to, że zmartwychwstał?
Zmartwychwstał.
Czy wierzysz w Ojca, w Syna i w Ducha Świętego?
Tak, wierzę.
Czy postanawiasz pójść za Jezusem i służyć Mu do końca swoich dni?
Zmienię swoje życie, pójdę za Jezusem. Oddam Mu wszystko, co mam.
Amen.
Amen.
W takim razie ze względu na wyznanie twojej wiary, ja ciebie chrzczę w imię Jezusa Chrystusa. Chwała Ci, Panie Jezu.
Dziękuję, że mi towarzyszyłeś. Dziękuję, Boże, że mnie przyjąłeś do swojego grona.
Amen.
Amen.
Chwała Bogu. Chwała Ci, Panie Jezu. Dziękujemy Ci, Jezus. Dzięki Ci, Jezus.
O, jaki ładny pies.
Nowe życie. Halleluja. <laughs> Jezus jest Panem.